Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić memory. Potrzebne będą flamastry, kredki, nożyczki, ołówek, cienkopis, klej w sztyfcie, duża A trzy sztywna techniczna kartka, parę kartek białych A cztery. Przyda się też pudełko po herbacie albo koperta. Najpierw złożymy kartkę na pół i jeszcze raz na pół. W ten sposób uzyskaliśmy miarkę, która nam posłuży do robienia kwadracików. Biorę tą złożoną kartkę i odrysowuję ołówkiem. Uzyskaliśmy mniej więcej równe odcinki. Teraz przekręcam kartkę i rysuję tą miarką w drugą stronę. Podobne działanie powtarzamy na drugiej kartce. Na pewno wiecie, że memory polega na tym, żeby odnaleźć dwa takie same obrazki. Więc jeżeli będziemy rysować jednego kota, to i musi być drugi obrazek z kotem. Pokażę Wam za chwilę, jak zrobić proste obrazki do tej gry. Tematyka oczywiście może być różna. Zaczniemy od zwierzątek. Możemy narysować motyla. Teraz narysuję ślimaka. Ośmiornicę, rybkę, kotka, jaszczurkę. Drugą propozycją będą pojazdy. Rysuję samochód, samolot, statek, latający balon, rakietę, hulajnogę. Nasze rysunki możemy pokolorować albo flamastrami, albo kredkami. Pojazdy zostały pokolorowane flamastrami. Zwierzęta pokoloruję kredkami. Już mamy pokolorowane zwierzęta. Bierzemy naszą kartkę i po liniach tniemy kwadraciki. Wycięte kartoniki umieszczamy na dużej kartce w pewnych odstępach. Powinny się zmieścić cztery przy krótszym boku, przy dłuższym sześć.
Postarajcie się, żeby były mniej więcej równe odstępy między rysunkami. Zabieramy się za przyklejanie obrazków. Biorę pierwszy, smaruję go tak, żeby wszystkie boki były poklejone. Przyklejam na pierwszej pozycji. Zobaczcie, nie wyszło idealnie, ale postarajcie się tak, żeby karteczki, na których są obrazki, żeby były dobrze przyklejone, żeby one nam nie odpadły. Teraz spróbujcie tak rozciąć te obrazki, żeby każdy z nich miał taką ramkę kolorową. I tak zakończyliśmy przygotowywanie gry Memory. Zaproponujcie rodzicom albo rodzeństwu wspólną zabawę. Powodzenia! Teraz możecie przeozdobić kopertę i schować nasze memory do środka.